Trzymać tempo! Idziemy, idziemy!
Pearson wciąż może być pod wzgórzem!
Wydaje mi się, że na to już za późno!
Trzymajcie tempo, cholera!
To chyba nasi chłopcy!
W porządku?
Ta, wszystko gra.
Gdzie jest reszta?
Pearson ich wziął do ataku na działa. Błagaliśmy o posiłki.
Uparty skurwiel.
Wrócimy po ciebie!
Szybko! Potrzebują nas! Ostrzał artyleryjski! Na ziemię!
Trzeba iść dalej!
Nie ma innej drogi! Musimy wejść na to wzgórze! Idziemy powoli! Głowy nisko!
Padnij!
K M na dwunastej!
Rzucam granat!
Ognia! Daniel! Ostrzał artyleryjski! Na ziemię! Idziemy! Nie ma innej drogi! Musimy wejść na to wzgórze! Idziemy powoli! Głowy nisko!
Rzucam granat!
K M na dwunastej! Ognia! Daniel, zdejmij je!
Naprzód!
Jeden po drugim!
Nie zatrzymywać się! Nie mogę się ruszyć! Nie mogę chodzić!
Jazda, jazda, jazda!
Niech mi ktoś pomoże!
K M załatwiony!
Zostały dwa! Uwaga! Kolejny K M!
Strzelajcie w te cholerne K M-y!
Zlikwidować go!
Wszystkie załatwione!
K M zdjęte! Naprzód! Musimy się zrównać z Pearsonem!
Pomocy! Eee, Nie mogę chodzić!
Łap amunicję! Daniels!
Padnij!
Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Wszystko będzie dobrze!
Jazda, jazda!
Nie mogę!
Daniels! Amunicja! Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Niech mi ktoś pomoże!
Wyrzucam granat!
Jazda, jazda, jazda!
A, nie mogę...
Mam amunicję, Daniels!
Szybko!
Prawa strona! Dociskają naszych chłopaków!
Proszę, pomóżcie mi!
Musimy się dostać do naszego oddziału!
Mam cię!
Weź mnie pod osłonę!
Trzymaj się tam, brachu! Granat!
Daniels! Uratowałeś mi życie! Dziękuję!
Jazda, jazda, jazda!
A więcej granatów dymnych!
Daniels, udało ci się!
Dobrze cię widzieć, stary!
Pearson! Coś ty za do cholery myślał?
Trzymam się celu misji! Musimy dopilnować, żeby nasz inżynier oczyścił bunkier!
To jeszcze nie koniec!
Daniels, weź Parkera tak blisko bunkra, żeby mógł podłożyć ładunek!
Tak, sierżancie!
Daj znać, jak będziesz gotowy, Daniels!
Głowa nisko i naprzód!
Ogień zaporowy na ten K M! Ruchy! Jazda! Jazda!
Teraz, Parker!
Ogień zaporowy!
Uwaga, idę!
Teraz, Parker!
Parker oberwał! Daniels, podnieś ładunek i dokończ robotę!
Dobra, osłaniaj mnie!
Szkopska piechota po lewej!
Biegnę po ładunek! Zrozumiano?
Położymy ogień na bunkier! Daniels, zabezpiecz ładunek!
No dobra, uda się! Potrzebuję ognia zaporowego!
Broń w pogotowiu!
Podłóż ładunek na bunkrze!
Ładunek podłożony, odsuńcie się!
Bunkier czysty! Wchodzić!
Ilu mamy zabitych?
Wykonaliśmy naszą misję.
Mów ilu!
Mamy rozkazy, żeby zająć wzgórze.
Mogłeś na nas poczekać!
Nie było czasu.
A co z ludźmi?
Mieliśmy rozkazy!
Pierdolę takie rozkazy!
Myślisz, że tego chciałem? Hm? Jesteśmy tylko trybikami, Joseph! Jak zaczniemy robić po swojemu, wszystko się zesra. Zapomniałeś już o tym?
To są ludzie! Nasi ludzie! Zapomniałeś już o tym?
sto pięćdziesiątki nadal ostrzeliwują naszą pozycję.
Idziemy dalej. Zniszczymy je. Daniels, przed nami artyleria. Otwórz te drzwi!
Wrogowie w okopach!
Wróg leży!
Daniels, potraktuj to działo termitem!
Uwaga, walnie!
Granaty i dymne, zgodnie z zamówieniem!
Bunkier na wprost!
Z przodu są kolejne działa! Ruchy! Daniels, amunicja! Otwieraj! Tak jest, ostatnia sto pięćdziesiątka!
Dookoła szkopy!
Wyrzucam granat!
Granaty i dymne, Daniels!
Musimy oczyścić ten obszar, zanim zabierzemy się za sto pięćdziesiąt. Nie odpuszczajcie!
Wrogowie pilnują sto pięćdziesiątki! Łap amunicję, Daniels! Wróg leży! Zniszczyć ostatnie działa!
Ładunek podłożony!